Czekać na pogodę, bo jest mokry, bo zboże ma dwadzieścia jeden wilgotności.
Żeby zrobić dystans i tu normalnie sobie ta ściana mogła wtedy odparować. Dlatego to było tak zostawione.
Dzień dobry, witam Was. I my przystępujemy do pomieszczenia zrobienia na zboże. O! I jak to musimy to zrobić, wyścielimy folią, obijemy listewkami, żeby ona się nie zesuwała ze ściany. Wyłożymy spód cały, nie, żeby to trzymało tą izolację, żeby nie puszczało tej wilgoci. No trochę roboty jest, no myśmy to porobili zapory, żeby się nie wysypywało to wszystko, nie? I teraz weźmiemy się za wymianę tych płyt, bo one nie tam są niepotrzebne, tam jest straszna wilgoć się zrobiła, a tego kurczę niepotrzebne jest to, nie? Tutaj zrobiłem tę zaporę, ja tu przejdę z tej strony. Tutaj to tak na szczęście miałem słupek i tu przysunąłem deski do tej wylewki, kurczę, tutaj wstawiłem takie klocki, żeby jak będzie parło, to żeby to się nie przewróciło, nie? I tu jest oparte na ziemi, deska, deski poprzybijane, tu żem tak to zbił do kupy, jedno i drugie, ale to się nie powinno, bo to jest, kurczę, mać, o, sztywne. A tu takiego naporu nie będzie, bo tutaj jest jakieś osiemdziesiąt centymetrów, dziewięćdziesiąt. To tam takiego naporu nie będzie na ścianę. Żeśmy te ściany tynkowali, bo to kurde go tak jak tam u góry jest ta ściana, nie? Tak jakby poobdzierane dziury były, bo tu był inwentarz. Krowy były, świnie były, kurczę, w tym pomieszczeniu i ja żem to wszystko o tu wytynkował. Te ściany w koło tak o, o wytynkowałem. I teraz tu jest elegancko. Tu dałem zaprawę taką wapienno-cementową, to trochę wysusza, a od dołu gdzieś kurczę go mać nie daje rady. Tutaj mamy ogród, ogród z tyłu, nie? I tutaj ja przeprowadziłem wodę od hydroforu rureczką na zewnątrz. Tu wykułem dziurkę, przepuściłem tam, założyłem kran i tam sobie babcia podlewa warzywo. Żeby nie nosiła konewki, to se założy ten pistolecik, kurczę, i se elegancko pryska i, i jest cacy. A tutaj o, zaraz można wam pokazać, jak tu wygląda. Tylko to zdejmę. A to tego noża nie ma tu?
Którego?
Mojego?
Mogę ci dać mój.
Daj no go. Ty masz dwa?
Jeden. To jest nóż tak.
Odetniemy tę folię stąd. O.
No to, to mi tak idzie jak u, jak u krawca. O, elegancko. A tu jest, kurde, przybite listwo.
Bo jak my skończyliśmy magazyn, to te ściany jeszcze były wilgotne.
No.
Bo jak był pierwszy sezon, to trochę za, za późno zaczęliśmy to tynkować.
I tutaj.
I daliśmy w ten sposób tutaj taki listwy, żeby zrobić dystans. I tu normalnie sobie ta ściana mogła wtedy odparować. Dlatego to było tak zostawione.
I teraz.
Ale w zeszłym sezonie tu trzymaliśmy grykę. Jeszcze trochę gryki zostało.
No.
No i tutaj trochę widać, że o, wleciała gryka za ten. Nie było już folii rozkładanych, bo już teraz jest sucho. No i wleciała gryka za ten i trzeba po prostu poodrywać. Kopytko by się przydało tu.
Jest.
Jest kopytko?
Oczywiście, że jest na dmuchawie.
Dobra, to ja już wstawiam i robimy. I chodź tutaj, od tej strony. Tam pójdź, tutaj zaczynamy. Tam zostaw.
Do, chcesz dotąd dać, to tylko dać?
Tak, no bo tam przyjdzie druga folia w rogu.
Tak?
Tak, i patrz, i tutaj.
Nie. Ale to trzeba napiachnąć. Tam trochę zostaw, żeby można było zajść folią, nie?
No to jest. I ogień.
Stój no, stój no, stój no, nie spiesz się, nie spiesz się, bo...
Jeszcze raz.
O.
No i tak możemy przy tego. No i tak tu by trzeba było dać.
Tutaj chodź.
Trochę ściana krzywa. Trzymasz?
No stój.
Dobra, tu żeby widzieli chłopaki.
Co?
Tu żeby widzieli chłopaki, co robimy.
Michał, tylko tego tam nie ruszaj tym. O, i dawaj kołka zaraz zaczepić. Idzie jak w kaciku.
Tylko młotek.
No był tam gdzieś. Tu nie leży na tym?
Gdzie? Tu nie ma, tu jest.
Nie, całego nie bijej. Pierdolła.
Teraz by trzeba było poziom.
O.
Niżej twoja.
Strona?
Tak, niżej.
To mów.
Jeszcze trochę. Jeszcze, jeszcze. Poważnie, jeszcze z dwa centymetry, trzy.
Michał, no kurwa, albo ja nie widzę dobrze.
Stań z tyłu, stań se tam. I popatrz z daleka. Wyżej jest tu.
Teraz masz w poziomie.
Tak?
No.
No to jedziemy.
Dawaj tu. Ale to musisz złapać tu, bo to żeby dociągło. To. Kurwa, roboty chodzą po ręcach, to włączyć.
Jeszcze w środku.
No.
Nie wiem, czy nie jest za rzadka ściana.
Nie będzie.
Rzadka, trzeba będzie obok jeszcze.
No to byś musiał tu w tym miejscu złapać, o.
No, bo tam za rzadka ściana jest. To też coś rzadko. Ja nie wiem, czy na fudze nie jesteśmy.
Znaczy?
Czy fuga tam nie jest.
Albo na może na fugę weszło.
Ale może będzie trzymać.
No jak nie? Nie, nie będzie trzymał.
No ale to już się nie opuści. Te trzymają dobrze.
No, nie opuści się, nie.
No i teraz trzeba zobaczyć.
Żeśmy skończyli wy, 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 wyścielanie ścian, żeby nie, tak nie była wilgoci na, na zbożu. I teraz będziemy tutaj kiprować. Mam taką małą przyczepkę, która mi kipruje na trzy strony. I tu będę cofał ciągniczkiem i tu do ściany i wykipruję, to jak podniesie pod to, to akurat wszystko zleci. A tutaj to tak ze dwie przyczepki i potem za, za, na koniec weźmiemy, jak już tu wykipruję, to tutaj wszystko tutaj założymy deskę. O, tu jest ta. Od tego to jest ta deska. Tu wstawimy, zastawimy i postawimy dmuchawę tu na tym i będziemy dmuchać dmuchawą. Bo z tyłu mamy siberek do wysypu. I jeszcze pokażę, jak to jest, wygląda, jak jest, jak jest to zrobione. Możemy obejrzeć. Jak się wam podoba, to tam jakiś komentarz możecie walnąć i nasz ocenić. Tu jest elegancko tak zrobione, a to dopiero jak tu wstawimy tę zastawkę, nie? I tu obłożymy ładnie folią i będziemy, kurde, dmuchać dmuchawą. O, i będzie i tak to wygląda. I to by tak, to by tak było. Na razie końcówka już została wykończona i będziemy czekać na pogodę, bo jest mokry, bo zboże ma dwadzieścia jeden wilgotności. Żeśmy robili próbkę i trochę, trochę jest za mokre. To nie da rady, żeby to nasypać na kupę tak wysoko, około metra. To by to kurde się zaparzyło raz, dwa i by to kurde się kurzyło i to potem tylko, ale jestem, mam rzekę blisko, to by ryby zjadły, gdzieś bym wysypał, bo do konsumpcji do ludzi się nie nadaje takie zboże już. Ani do siewu, ani do tego, nie? Dobra, to na razie. Do zobaczenia. Dziękuję.